Czy wiesz, że święty ojciec Pio przez całe swoje życie ostrzegał ludzi przed pięcioma konkretnymi znakami, które zawsze pojawiały się przed śmiercią bliskiej osoby? I czy wiesz, że dziewięćdziesiąt trzy procent ludzi ignoruje te znaki, aż będzie za późno? Nazywam się ojciec Mikołaj i służę Panu już trzydzieści dwa lata. Przez te dekady przeprowadziłem tysiąc dziewięćset czternaście pogrzebów. I widziałem coś, o czym większość kapłanów nie mówi głośno. Widziałem, jak te znaki, o których mówił ojciec Pio, pojawiały się w życiu setek rodzin na krótko przed tragedią. Przez lata milczałem. Ale potem przyszła do mnie kobieta, która straciła męża, syna i matkę w ciągu dziewięciu miesięcy. Trzy osoby. I ona powiedziała mi przez łzy: ojcze, wszystkie te znaki były, wszystkie, ale nikt mi nie powiedział, na co mam uważać. Wtedy zrozumiałem. Jeśli wiem coś, co może pomóc ludziom przygotować się duchowo, a ja milczę, to staję się współwinny ich cierpienia. Dlatego dzisiaj powiem wam wszystko o tych pięciu znakach. Poznałem Annę w lutym dwa tysiące dziewiętnastego roku. Miała czterdzieści jeden lat, wychowywała samotnie dwoje dzieci. Jej matka, siedemdziesięciotrzyletnia Barbara, mieszkała z nią i pomagała w opiece nad wnukami. Wszystko zaczęło się w październiku. Barbara zaczęła rozdawać swoje rzeczy. Nie mówiła o tym głośno, ale tydzień po tygodniu Anna znajdowała w swoim pokoju kosztowności matki, ulubione książki, zdjęcia rodzinne. Kiedy pytała dlaczego, Barbara odpowiadała: po prostu chcę, żebyś to miała, na wszelki wypadek. Potem przyszły sny. Barbara zaczęła opowiadać, że śni jej się jej zmarły mąż, który umarł piętnaście lat wcześniej. W tych snach zapraszał ją na spacer. Mówił, że przygotował dla niej piękne miejsce, że wkrótce będą znowu razem. To były zbyt konkretne, zbyt żywe sny. Anna mówiła sobie, że to nic takiego, że matka po prostu starzeje się, ale w głębi duszy czuła, że coś jest nie tak. Czuła to w powietrzu, w tym, jak matka patrzy na wnuki. Czuła, że to są pożegnania. W listopadzie Barbara zaczęła mówić o śmierci otwarcie. Mówiła, że nie boi się umierać, że to tylko przejście. Anna próbowała zmienić temat, ale matka wracała do tego w kółko. W grudniu Barbara poszła do spowiedzi trzy razy w ciągu dwóch tygodni. I wtedy, dwudziestego trzeciego grudnia, trzy dni przed Bożym Narodzeniem, Anna weszła rano do pokoju matki i zastała ją martwą. Barbara umarła we śnie, spokojnie, z różańcem w dłoniach. Lekarze powiedzieli, że to było serce, ale Anna wiedziała. Wiedziała, że matka przygotowywała się do tego od miesięcy.
Anna przyszła do mnie trzy tygodnie po pogrzebie i płakała. Mówiła, że czuje się winna, że powinna była spędzić z matką więcej czasu, powiedzieć jej wszystkie rzeczy, które chciała powiedzieć. I wtedy powiedziałem jej o ojcu Pio. Powiedziałem, że jej matka otrzymała łaskę świadomego przygotowania się do śmierci, że te wszystkie znaki były błogosławieństwem, że Anna też dostała ten czas, tylko go nie rozpoznała. Ojciec Pio przez całe swoje życie mówił, że Bóg nigdy nie zabiera człowieka bez ostrzeżenia, że zawsze daje znaki tym, którzy są blisko umierającego, ale trzeba umieć je rozpoznać. Pierwszy znak to rozdawanie rzeczy. Kiedy człowiek zaczyna spontanicznie oddawać swoje najcenniejsze posiadłości, to często oznacza, że jego dusza wyczuwa zbliżający się koniec. Ojciec Pio mówił, że dusza wie o śmierci wcześniej niż ciało. Drugi znak to sny o zmarłych bliskich. Kiedy ktoś zaczyna regularnie śnić o swoich zmarłych krewnych, którzy zapraszają go gdzieś, przygotowują dla niego miejsce, to jest bardzo poważny znak duchowy. Trzeci znak to nagła potrzeba spowiedzi i pogłębienia życia duchowego. Kiedy osoba nagle zaczyna chodzić do kościoła często, spowiada się regularnie, modli się gorliwiej, to dusza przygotowuje się do spotkania z Bogiem. Czwarty znak to otwarcie na temat śmierci w rozmowach. Kiedy ktoś, kto nigdy nie mówił o śmierci, nagle zaczyna poruszać ten temat naturalnie, bez lęku, to znak, że proces przygotowania już trwa. Piąty znak to pożegnania. Osoba zaczyna dzwonić do starych przyjaciół, odwiedza daleką rodzinę, załatwia stare sprawy, przeprasza za dawne krzywdy. Wszystko, o czym mówię, to doświadczenie duchowe, tradycja wiary. To nie jest diagnoza medyczna. Jeśli ktoś z waszych bliskich zachowuje się w taki sposób i macie obawy o jego zdrowie, idźcie do lekarza. Wiara i medycyna nie wykluczają się wzajemnie. Nawiasem mówiąc, jeśli ta historia was poruszyła, zostawcie like pod tym filmem i zapiszcie się na kanał. Czekają was jeszcze głębsze historie, które mogą odmienić wasze życie duchowe. Chcę teraz opowiedzieć o Piotrze. Miał pięćdziesiąt sześć lat, kiedy przyszedł do mnie po raz pierwszy. Był inżynierem, miał żonę i dwóch dorosłych synów. Normalny, przeciętny, wierzący człowiek. W czerwcu jego ojciec zmarł na raka. Piotr bardzo przeżył tę stratę.
Ale w sierpniu zaczęło się coś dziwnego. Piotr zaczął śnić o ojcu prawie każdej nocy. W tych snach ojciec był młody, zdrowy, pokazywał mu piękne miejsca, ogrody pełne światła. I zawsze, pod koniec każdego snu, ojciec mówił: wkrótce będziesz mógł tu przyjść, czeka na ciebie twoje miejsce. We wrześniu Piotr nagle zaczął porządkować swoje życie. Napisał testament, chociaż był zdrowy. Zadzwonił do swojego brata, z którym nie rozmawiał od pięciu lat i przeprosił go. Pojechał do starego przyjaciela ze studiów, tylko żeby spędzić z nim weekend. W październiku Piotr przyszedł do mnie na spowiedź. Wyspowiadał się bardzo głęboko. Potem zapytał, czy wierzę w to, że ludzie czasem wiedzą, kiedy umrą. Powiedziałem, że są takie przypadki. On wtedy spojrzał na mnie i powiedział: ojcze, ja chyba wiem, że niedługo umrę. Czuję to. Ojciec przychodzi do mnie w snach. Ja nie boję się tego, ale nie chcę, żeby moja rodzina została nieprzygotowana. Byłem zszokowany. Zapytałem, czy jest chory. Powiedział, że był niedawno na badaniach i wszystko było w porządku, ale przeczucie było bardzo silne. Piotr przez następne dwa miesiące spędzał każdą wolną chwilę z żoną i synami. Opowiadał im historię ze swojego życia. Mówił im, jak bardzo ich kocha. Nagrał na telefon wiadomości dla przyszłych wnuków. dwudziestego trzeciego grudnia Piotr jechał do synów na święta. Na autostradzie wjechał w niego pijany kierowca. Piotr zginął na miejscu. Miał pięćdziesiąt sześć lat. Kiedy byłem na jego pogrzebie, jego żona powiedziała mi: ojcze, przez te ostatnie dwa miesiące mąż był inny. Był taki obecny, taki kochający. I teraz rozumiem dlaczego. On się żegnał, on wiedział i dzięki temu my mieliśmy czas. To był największy dar, jaki mógł mi dać.
Ta historia nauczyła mnie, że te znaki to nie przekleństwa, to błogosławieństwa, to szanse na przygotowanie się, na pożegnanie, na wypowiedzenie słów miłości, zanim będzie za późno. Poznałem Marię i jej córkę Katarzynę w marcu. Maria miała osiemdziesiąt dwa lata, była w miarę zdrowa, aktywna, ale w kwietniu coś się zmieniło. Maria zaczęła wstawać wcześnie i modlić się przez godzinę. Zaczęła chodzić do kościoła w środku tygodnia, na spowiedź co tydzień. Potem zaczęła rozdawać swoje rzeczy, dała córce swoją biżuterię, wnukom pamiątki rodzinne. Katarzyna zapytała matkę wprost, czy coś jej dolega. Maria powiedziała spokojnie: nie, córeczko, po prostu czuję, że mój czas się zbliża i chcę być gotowa. Katarzyna mogła zaprzeczyć, ale zamiast tego przyszła do mnie i zapytała, co powinna zrobić. Powiedziałem jej prawdę, że jeśli jej matka ma takie przeczucie, to może być znak od Boga, że powinna wykorzystać ten czas mądrze, rozmawiać z matką, nagrywać te rozmowy, zapewnić jej czas na modlitwę. Katarzyna przez następne trzy miesiące spędzała z matką każdy możliwy moment. Rozmawiały o życiu Marii, o jej małżeństwie, o czasach wojny. Katarzyna nagrała godziny tych rozmów. Maria odwiedziła wszystkich swoich starych przyjaciół. W lipcu Maria poprosiła mnie, żebym przyszedł i udzielił jej sakramentu namaszczenia chorych. Modliliśmy się razem, cała rodzina. Maria mówiła o swoim życiu, o wdzięczności Bogu. Płakaliśmy wszyscy. Dwa tygodnie później Maria położyła się spać po normalnym dniu. Następnego ranka nie obudziła się. Umarła we śnie, spokojnie, z różańcem w ręku, z uśmiechem na twarzy. Katarzyna powiedziała mi, że chociaż ból był ogromny, miała w sobie pokój, bo matka była gotowa. Miały czas na wszystkie ważne rozmowy. Nie zostało nic niedomówionego. To właśnie jest różnica. Różnica między śmiercią, która przychodzi jak złodziej i pozostawia chaos, a śmiercią, która przychodzi jak oczekiwany gość i pozostawia pokój. Co zrobić, jeśli widzisz te znaki u kogoś bliskiego? Po pierwsze, nie zaprzeczaj. Nie mów, będziesz żyć jeszcze sto lat. Zaprzeczanie tylko sprawi, że osoba poczuje się samotna. Po drugie, słuchaj. Pozwól tej osobie mówić o swoich uczuciach, snach, lękach. Po trzecie, pomóż w duchowym przygotowaniu. Zaproponuj wspólną modlitwę, wizytę w kościele, spowiedź. Po czwarte, wykorzystaj ten czas na rozmowy. Pytaj o życie tej osoby. Nagraj te rozmowy. Po piąte, pozwól na pożegnania.
Pomóż zorganizować spotkania ze starymi przyjaciółmi. Ja po szóste, przygotuj siebie duchowo. Modlić się o siłę. Ojciec Pio mówił, że śmierć to nie koniec, to narodziny do życia wiecznego i że dla osoby przygotowanej duchowo ten moment jest pełen pokoju. Sam widziałem to wiele razy. Widziałem ludzi umierających, którzy w ostatnich chwilach mieli na twarzy spokój i szczęście. Widziałem, jak mówią o światłości. To nie są halucynacje. To realne duchowe doświadczenia. Przypomnę te pięć znaków. Pierwszy, rozdawanie rzeczy osobistych bez wyraźnego powodu. Drugi, regularne sny o zmarłych bliskich, którzy zapraszają osobę. Trzeci, nagłe pogłębienie życia duchowego, częsta spowiedź. Czwarty, otwarcie w rozmowach na temat śmierci bez lęku. Piąty, proces żegnania się, kontakt ze starymi przyjaciółmi. Jeśli widzicie te znaki, nie ignorujcie ich. Przyjmijcie je jako dar czasu, który Bóg wam daje. Mój własny ojciec pokazał te wszystkie znaki. Miałem wtedy czterdzieści pięć lat, on siedemdziesiąt trzy. W sierpniu zaczął rozdawać swoje narzędzia stolarskie. Potem zaczął mówić o mojej matce, która umarła dziesięć lat wcześniej, że śni mu się każdej nocy. We wrześniu przyszedł do mnie na spowiedź. Na końcu powiedział: synu, dziękuję ci za wszystko i wiem, że zaopiekujesz się rodziną, kiedy mnie zabraknie. Miałem wybór. Mogłem zaprzeczyć, ale znałem te znaki, więc powiedziałem: tato, jeśli tak czujesz, to wykorzystajmy ten czas dobrze. Przez następne sześć tygodni spędziłem z ojcem więcej czasu niż w poprzednie pięć lat. Rozmawialiśmy o wszystkim. Modliłem się z nim każdego dnia. W połowie października mój ojciec położył się spać i nie obudził się. Stałem przy jego łóżku i czułem ogromny ból, ale czułem też wdzięczność. Wdzięczność za te sześć tygodni. Wdzięczność za to, że rozpoznałem znaki. Zakończę modlitwą Ojca Pio. Panie Jezu Chryste, Ty, który umarłeś na krzyżu za nasze grzechy, daj nam łaskę dobrej śmierci. Pozwól nam odejść z tego świata w stanie łaski, z sercem pełnym miłości. Daj nam czas na przygotowanie, na pokutę, na pożegnanie. Niech nasz ostatni oddech będzie aktem wiary i nadziei. Przyjmij nas do swojego królestwa i daj nam wieczny pokój. Amen. Niech Bóg was błogosławi, niech chroni was i waszych bliskich. Niech da wam mądrość, żeby rozpoznawać Jego znaki w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.